Mąż Karoliny
Zanim ją zostawił, dla 24-latki ze sztucznym biustem,
zamontował jej w domu specjalny sprzęt do podnoszenia biustu.
Witam na kanale, ja jestem Dramcia, a dzisiaj... Dramciu, czekam na drugą część patentu na cebulę KC.
Dramciu, czy będzie coś w stylu patentu na cebulę?
Patent na cebulę 2, proszę. Kiedy oddycy z patent na kasę?
Kiedy?
Pytaliście, chcieliście, oto więc macie. Będzie to luźniejszy odcinek niż jakaś poważna analiza, bo ileż można się mądrzyć, prawda? Ale, wy myślicie pewnie, że ja tutaj będę komentować patent na kasę, co? Otóż nie. Jest to kolejny twór o niemalże tej samej nazwie, ale brzmi po prostu patent na. Albo patent na trzy kropki, też ładnie. Pokrótce chodzi tutaj o to, aby znaleźć jakiś ciekawy sposób na poprawę wyglądu, oszczędzenie kasy, rozkręcenie biznesu itd. Nie przedłużając, zobaczmy, co tu się właściwie dzieje.
Patent na to, jak zarobić na piłce. Otóż Staszek robi gadżety dla kibiców homemade.
Wyczuwam nową dostawę śmieciuszków.
Butelki zbiera po śmietnikach, tak po prostu.
Ja nie oceniam, jedni zbierają znaczki, inni butelki, a ja zbieram ziarna, które trafiają mi do dzioba.
Dostarczają też ich Staszkowi znajomi, którzy nie kibicują żadnej z drużyn.
Co? Jak to nie kibicują?
I to są prawdziwi Polacy?
Nie ma nic ważniejszego niż chipsiki, piweczko, szaliczek drużyny i wypierdziany fotelik podczas meczu. <laughs> Nie no, żartuję. No już się nie obrażajcie, no. Gimper? A co tutaj robisz? Co to za kamuflaż? Nie sądziłam, że ten odcinek zamieni się w komentowanie DIY. Halo? Prostracja?
Tak wycięte i złożone czapki dekoruje w zależności od rozgrywek.
Nie no, piękna czapka. Ja zaklepuję te z glutem.
Daszki na rozgrzane czaszki.
Nie ma nic lepszego na upały niż założenie kawałka plastiku i tektury. Nie no, Gimper, nie nagrywaj już tego DIY, wracaj do studia.
Ponad 1000 złotych pilnuje w terrarium Monocentropus balfouri.
Wszyscy fani pajączków mogą teraz popatrzeć na te puchate, milutkie stworki. Arachnofobia? Pff.
Grażyna brzydzi i panicznie boi się pająków.
To jak tam wsadziła te pieniądze, skoro się brzydzi? Ale trzeba docenić pana pająka, dba o te pieniądze jak o swoje własne. To jest strój przed pająkami? A może ona jest po prostu z zawodu pszczelarzem?
4000 złotych postanowiła schować do kasetki z szyfrem. Szyfr do niej ustalił jej znajomy matematyk, który ukrył go w trudnym do rozwiązania zadaniu matematycznym.
Nie zdziwię się, jak Grażynka kiedyś otworzy sejf i będzie pusty. A ten kolega to nie kupił ostatnio nowego telewizora?
Ile razy Grażyna ma potrzebę wydania tych pieniędzy, siada do matematycznej łamigłówki. Godzina bezskutecznych obliczeń i ochota na wydanie kasy znika, podobnie jak nadzieja na odkrycie szyfru.
Na bank to jego data urodzin. Ewentualnie pełne rozwinięcie liczby pi.
Od 4 tygodni Grażyna piłuje kłódkę, która zabezpiecza 500 złotych.
<laughs> Wyobraziłam sobie, jak ona siedzi w dzień i w noc z tą piłą. Nie je, nie pije, ale piłuje. Ale w sumie po co to piłować? Wystarczy znaleźć kluczyk, Grażynka.
Kilkaset złotych schowała w domu jej koleżanka Katarzyna. Dziewczyny umówiły się, że Katarzyna pod żadnym pozorem nie powie Grażynie, gdzie jest schowana kasa.
O, ja wiem, gdzie jest schowana. W portfelu Katarzyny. Ta gra aktorska to złoto. No spójrzcie na tą przerażoną minę.
Podczas każdego spaceru z podopiecznymi pokonuje grawitację, wisząc głową w dół na trzepaku.
O, trzepak. Ja wam opowiem pewną anegdotkę z mojego życia a propos trzepaków. Kiedyś, jak jeszcze byłam pisklęciem, to stanęłam na trzepaku. No i pech chciał, że za mną stała taka stara gołębica. No i ja sobie stoję na trzepaku, wszystko spoko, wiecie, ja latać nie umiałam i dalej nie umiem. A ona mnie popchnęła i spadłam na glebę i obudziłam się w szpitalu, jak mnie zszywali. I widzicie, niektórzy myślą, że ja nie lubię gołębi tak bez powodu. A to są podłe spryciarze. Na chleb cię ojebią na przystanku. Z trzepaka też cię zrzucą. Masakra. Masakra.
Jest zdania, że skoro biust grawitacja pociągnęła w dół, to jeśli wszystko stanie na głowie, to sytuacja się odwróci.
No tak, tłuszcz z piersi się przemieści i przy okazji szybciej krew do mózgu.
Wiszenie na czepaku w żaden sposób nie będzie wpływać na podnoszenie i lifting naszych piersi. Wręcz przeciwnie, może wywołać udar u osoby zbyt długo wiszącej na czepaku.
W takim razie, skoro z piersiami to nie działa, to może chociaż zamienisz się w nietoperza.
W weekendy, kiedy ma wolne, wpada do niej Stefan, który nosi jakże trafny pseudonim Ręce, które leczą.
Całuję rączki.
Zapraszam.
Uuu, jaki amigo, muchas gracias, señorita.
Za jedyne 300 złotych Stefan wykonuje masaż piersi.
Za 300 zł? To prawdziwa okazja, moje drogie.
Ale tajemnicy tej kuracji pilnie strzeże, dlatego nie zgodził się pokazać, na czym dokładnie polega.
A już miałam nadzieję popatrzeć na ten masaż. Może też bym się czegoś nauczyła.
Masaż piersi wykonywany na profesjonalnych kosmetykach, jak i przez profesjonalne osoby będzie super alternatywą dla liftingu naszych piersi i dekoltu. Tą metodę będę polecać.
Nie chcę obrażać pana Stefana, ale bardziej przypomina sąsiada z klatki wyżej niż profesjonalistę.
Mąż Karoliny
Zanim ją zostawił, dla 24-latki ze sztucznym biustem
zamontował jej w domu specjalny sprzęt do podnoszenia biustu.
Ej, jakie to niemiłe. Karolinko, nie przejmuj się. Niedobry ten twój były mąż. Miał żonę z piersiami, które uprawiały wspinaczkę, a on wybrał balony z helem.
Czy to działa? Wiadomo, że nie wiadomo, ale nic nie robić znaczy nie dbać i się poddać, a to nie w stylu Karoliny.
No właśnie, grunt to się nie poddawać. Głowa do góry i cycuszki też do góry.
Ciąża dla jednych kobiet to długo wyczekiwany moment, dla innych całkowite zaskoczenie.
A dla jeszcze innych powód do żartu, wkładając piłkę do kosza pod koszulkę. Na lekcji WF-u. W podstawówce.
Większość mało przedsiębiorczych kobiet korzysta z przywilejów stanu błogosławionego jedynie 9 miesięcy. Kamila już 2 lata korzysta z bycia w ciąży.
2 lata? Ja od urodzenia tak sobie tłumaczę bycie grubym. Po prostu mam większe kości, dobra?
Odkąd Kamila uszyła sobie brzuch ciążowy, jej życie zmieniło się o 180 stopni.
Ale to co? Ona się nie przeprowadza? Znajomi? Kasjerki w tym samym sklepie? Nikt się nie pokapował?
Trudno uwierzyć, ile przywilejów czeka na kobiety w stanie błogosławionym. Darmowe pieluszki to tylko kropla w basenie korzyści.
A potem mamy jakiś obraz niewdzięcznych kobiet w ciąży, które wykorzystują fakt bycia ciężarną. A tak wcale nie jest. Nie każda kobieta podchodzi do tego tak samo.
Dzień dobry. Ja na darmowe zajęcia dla kobiet w ciąży.
2 razy w tygodniu Kamila korzysta z gratisowego basenu.
Ja tu liczyłam, że wyjdzie z tym brzuszkiem na basen, a tu Kamilka mnie zaskoczyła. I teraz się odpala.
To oni płacą, a ona wchodzi za darmo?
Halo, policja? Wyczuwam naruszenie paragrafu 12a. Podejrzana wyszła w klapkach i je zgubiła. Powtarzam, zgubiła klapeczki.
Kamile przestały też obowiązywać długie kolejki w sklepach spożywczych.
A tu już się nawet nie patyczkuje. Idzie dzielnie, kurwa.
Przepraszam, mogę?
To nawet nie było pytanie. To była podświadoma groźba. On nawet nie chce wiedzieć, co by się stało, gdyby odmówił.
Zawsze znajdzie się rycerz, który chętnie pomoże kobiecie w ciąży.
No to ja pani może pomogę, co?
O Jezu, jakby był tak pan miły bardzo, proszę.
O, daleko pani idzie?
Tam, w tamtą stronę.
A to świetnie, bo właśnie tam nie szedłem.
W ogóle, mua, cudowny dialog. Daleko pani idzie? W tamtą stronę.
Tam, w tamtą stronę.
Ale żeby nie było, pomoc zawsze propsuje.
Proszę bardzo, proszę.
Dziękuję pięknie.
Dziadkowie Daniela to ludzie, którzy o komunie wiedzą wszystko. Dlatego właśnie oni sami, jak i ich mieszkanie, które jest prawdziwym skansenem
Czy ten kolega ma aparat na szyi? Czy on nigdy nie widział emerytów na żywo?
tamtej dawno minionej epoki, stali się atrakcją turystyczną i fundamentem patentu na biznes ich wnuka.
Wiedzeni polską gościnnością zawsze przywitają niespodziewanych gości.
No ale co tutaj do fotografowania? Nie oni pierwsi i nie ostatni żyją w takim starodawnym stylu. Moja babcia ma antyczno-podobne wazy i arras na ścianie i jakoś tłumów pod jej blokiem nie widzę.
Zawsze przywitają tak, jak zostali nauczeni.
Czyli wódką.
Kochani, macie ogóreczki do...
Jak i wódka, to są również i ogóreczki, ale na tym uczta się nie kończy.
Wkładam.
Babcia nie wypuści nikogo ze swojego mieszkania bez zaserwowania talerza ruskich pierogów.
Pierożkami to bym nie pogardziła, ale dalej nie kumam, o co chodzi w tej atrakcji turystycznej, to jest po prostu wizyta u dziadków.
Daniel zadbał nawet o to, aby w mieszkaniu jego dziadków szła telewizja z wielkimi meczami jedenastki Piechniczka oraz muzyczne hity z tamtej epoki.
Czyli on sobie zgrał na płytę albo na kasetę, dopuszczam tę opcję, stare mecze ze Smolarkiem. Czy ci dziadkowie nie zauważyli, że ten mecz jest jakiś taki sam?
Tak więc impreza zazwyczaj kończy się w akompaniamencie hitów Opole 1965 czy festiwalu w Kołobrzegu.
A ta Marylka wiecznie młoda.
Klienci Daniela są lekko zamroczeni, ale w niebo wzięci.
Albo po prostu się najebali.
Daniel przelicza swoje zarobione pieniądze i to niemałe.
Okej, starczy. Obejrzałam tego dużo za dużo. Dzisiaj nauczyliśmy się m.in. tego, że wisząc na trzepaku prędzej zamienisz się w Batmana niż podniesiesz sobie cycuszki. Mam nadzieję, że ta wiedza Wam się przyda w życiu. Dziękuję za dotrwanie do końca, zapraszam na moje socjale, Instagrama, Discorda, fanpage. Wrzucam ostatnie fanarty, za które również dziękuję. Buziaczki i bez odbioru.